Rozwój osobisty, który idzie tylko i wyłącznie lubienia swojego towarzystwa i nie potrzebowania do tego ludzi, jest pójściem w kierunku izolacji, izolowania się od ludzi. Badania pokazują, że relacje są potrzebne, ogromnie ważne w życiu człowieka, jesteśmy istotami społecznymi. Bardzo często jest tak, że mieliśmy niedostępnych emocjonalnie rodziców i po prostu tych relacji nam zabrakło. Z tego powodu mamy problemy z nawiązywaniem relacji w przyszłości. Wiąże się to na przykład z unikającym stylem przywiązania, czyli unikamy relacji, ważna jest dla nas wolność, boimy się bliskości, bądź z lękowym stylem przywiązania. Cały czas boimy się o odrzucenie, słuchania nas, brak uważności, o odejście, porzucenie. To powoduje, że mamy problem z nawiązywaniem relacji i zaufaniem w relacjach. Badania też pokazują, że jeżeli jest trauma relacyjna, że jest gdzieś tutaj właśnie taka rana, to najbardziej leczącą metodą jest bezpieczna, dobra relacja, czy to z partnerem, który pozwoli nam się otworzyć, odsłonić i nas zaakceptuje i pokocha taką, jaką jesteśmy i będziemy czuć się tam sobą i bezpiecznie, to wtedy nasze połączenia neuronalne, które zostały poprzerywane z powodu takich trudnych doświadczeń, znowu zaczynają się łączyć. Taką relacją może być również relacja nawiązana z przyjacielem, z przyjaciółką, nawet się mówi, że ze zwierzętami, czy z terapeutą. To właśnie tam, gdzie my odsłaniamy się i my możemy poczuć bezpieczeństwo, przyjęcie, akceptację z drugiej strony, to to jest bardzo leczące. Problem jest w tym, że w momencie, kiedy my mamy dysfunkcyjny dom i nie nauczono nas, jak powinna wyglądać relacja, nie nauczono nas, że my jesteśmy ważni, godni miłości, to wchodzimy w toksyczne związki, które pokazują nam to, co doznaliśmy w przeszłości, że ludziom nie można ufać, że ludzie są niebezpieczni, że my nie jesteśmy godni, nikt nas nie pokocha.